Siemano, z tej strony Revanez, a to jest gra Europa Universalis 3 i kontynuujemy serię Sycylią. Po nieco dłuższej przerwie powracamy sobie do tej serii. Ogólnie powracam teraz po przerwie do nagrywania, także no wyszła taka nieco dłuższa przerwa. Mam teraz tutaj zamiar jakoś tu nadrobić i tutaj wrócić z paroma seriami. No ale tutaj jako pierwszą serię, do której sobie powrócimy, no to będzie Europa Universalis, a konkretnie teraz tutaj rozgrywka Sycylią. Także zakończyliśmy sobie ostatnio tutaj na roku 1444. Także teraz od tej daty sobie tutaj zaczynamy. No już mogłem trochę pozapominać, na czym żeśmy tu zakończyli. No na pewno mamy bardzo wysoką niesławę, którą pasowałoby sobie teraz nieco trochę tutaj zbić. A to między innymi dlatego, żeby tutaj zaraz nam się jakieś wojny nie zwaliły na głowę, bo póki co nie jesteśmy tutaj jeszcze jakoś wystarczająco silni, żeby tutaj się bronić. No tutaj mamy armię, która no nie jest jakaś pokaźna. Druga armia jest tutaj. Tutaj zajęliśmy Kosowo w ogóle. Bodajże Serbii, tak. Tutaj z nimi mieliśmy wojnę, ale to... Teraz trzeba jakoś utrzymać. Mam nadzieję tylko, że jakieś bunty nie będą tutaj wybuchać. Ogólnie możemy tutaj wysłać misjonarza. No ale póki co nie będę tego robił, żeby właśnie jakieś bunty tutaj się nie zaczęły nas tutaj rozsadzać od środka. Dobra, już 2 minuty gadam. Także trzeba coś zacząć tutaj robić. Także odstopujmy sobie grę. I tak, jakieś inwestycje pasowało porobić. No to tak, na pewno tutaj damy. Jest bardzo wysokie ryzyko buntu. Tutaj w armię można pójść. O, tutaj się opłaci nam bardzo. Jak tutaj mamy w ogóle te?
Może to by pasowało od niesławy dać, chociaż poczekamy, może na razie nic tutaj się nie będzie działo takiego. Póki co mamy tutaj całkiem dobrych tych doradców. Dobra, tutaj na razie nic ruszał nie będę. Dobra, tu jest git. Suwaki, suwaki. Okej, dobra, na razie tutaj nic nie będę, może ten też tego ruszał, póki co mamy no niski ten przychód. Także trzeba tutaj jakoś ten się powoli ogarniać. Dobra, wy możecie sobie tutaj wpłynąć. I tak, o, znowu możemy zainwestować sobie. Dobra, damy tutaj w Tunisie. No dobra, złoto się skończyło. Na razie. Dobra, zróbmy tak. Jaką my tu w ogóle mamy tą? Okej, dobra, zachodnią technologię mamy. No to się szybko w miarę rozwijamy, to nie musimy się martwić o westernizację. To tam stabilności nie będziemy tracić. Także jest dobrze póki co, tutaj górujemy raczej nad większością tych państw. One tutaj w większości mają orientalną technologię, czyli tam bodajże 80 albo 85%, a my mamy 100. A może jeszcze one mają jakąś, może jeszcze jakąś inną technologię te kraje tu mają. No nie wiem, no już mogłem trochę pozapominać. Tam sobie niedawno trochę pograłem w tą Europę Universalis. Tak po prostu na rozgrzewkę, że tak powiem. Okej, dobra, tutaj Kastylia chce mariaż, to się oczywiście zgadzamy. Czy coś chcemy tu podbijać? Czy mam jakieś casus belli na kogoś w ogóle? Chyba nie bardzo. Na nich mamy odwet, ale oni tutaj mają sojusze. I ten. No i ogólnie Wenecja jest mocna dosyć. No z nami by chcieli? Raczej nieprawdopodobne, to kiwam w ryj. Tutaj ten. Serbii nie ruszymy, bo oni mają sojusz z Turkami. Oni tutaj ten. Mnie zjedli od razu. Tutaj tych. No też sobie nie podbijemy, mamy casus belli, niby święta wojna, ale oni również mają sojusz z Turkami. Co by raczej tutaj niezbyt ciekawie się dla mnie skończyło, jakby oni się włączyli. Mają bardzo tutaj silną armię i flotę. Tu jeszcze ten Bizancjum się trzyma. No ale za 9 lat upadnie. Tak historycznie. Tu Węgry. Mamy na nich casus belli? Nie, nie mamy, ale Węgry tutaj są silne. Się rozrosły bardzo mocno. Od morza do morza normalnie sięgają. No ale dobra. Skupmy się na razie tutaj na rozwijaniu państwa. Może później się zajmiemy tymi podbojami. No to mamy czas. Okej, bunt. Gdzie to było? O tu, okej. Dobra, zgnieść ich tutaj.
Fajnie te modele tutaj wyglądają. Dobra, stójcie tutaj, bo mogą się tutaj na przyszłość buntować. Dobra, wysyłamy tutaj tych misjonarzy. Tutaj później też powysyłamy, ale złota nie mamy. Strasznie mamy słaby ten przychód. Chyba trzeba tutaj z wojska trochę zrezygnować. Dobra, trochę się nam zwiększyło już. Casus belli zyskaliśmy. Gdzie oni są? Tu... Nie, na kogo? Na Mediolan czy na nich coś zyskali? Na nich chyba, tak, sojusz. Ale czy ja tu chcę się mieszać? Z kim my tu w ogóle sojusze mieliśmy? A, z tym. Z Burgundią. No i widzicie, no już trochę tu pozapominałem, bo już bardzo długo nie grałem. Okej. Może by trochę tutaj armię sobie zwiększyć. Dobra, wróćcie tutaj. Drogie strasznie to wojsko jest. Że tak powiem. Może tutaj coś doróbmy, może będzie taniej. No niewiele taniej, ale okej. Dobra, będzie tak. Okej, stabilność nam podskoczyła, ale to na tym etapie to jeszcze nam ona będzie szybko wzrastać, bo no nie jesteśmy jeszcze jakimś tutaj dużym państwem. Któż to sobie życzy? Modena. Dobra, zgodzimy się ten. Dobra, bierzemy te dukaty. Bardzo nam się przydadzą oczywiście. Dobra, połączmy tutaj. Doróbmy sobie jeszcze parę oddziałów. Tutaj też. No tu Węgry mają z kimś wojnę. Ta z Anglią. O kurde, jakich tutaj ten. Austria, jakich tutaj ten. Jakie baty im tutaj dają. No chyba wychodzi na to, że Węgry tutaj no już się trochę skurczą po tej wojnie, ewidentnie.
No, Wenecja ma wojnę z Anglią. No, mają prawo przemarszu. No i mają z Francją i z Węgrami sojusz. To może być takie trochę niebezpieczne, bo my z Francją też graniczymy. A co za tym idzie, Francja również może nam tutaj jakieś posiłki sobie wezwać. Tylko no nie mamy tutaj na nich casus belli. Ale na nich mamy. Dobra, Akwileja niemożliwe, Burgundia bardzo prawdopodobne. A tu jest Akwileja, okej. Czy ja tu chcę wchodzić w tą wojnę? No bo oni tutaj trochę dostają. A to byśmy musieli zrobić zapis przede wszystkim gry i oczywiście sobie musimy zwiększyć przede wszystkim wydatki na naszą armię zacną. O, patrz, tu jakiś bunt się pojawił. Dobra, zróbmy jakieś inwestycje tutaj szybko. Dobra, tutaj damy. Tutaj możemy sobie na Malcie dać jakąś ten... To w armię sobie zainwestować. Dobra. Tak. Co, już skończyła się ta wojna? Z nimi? Czy Burgundia by sobie tu z Francją poradziła? To jest pytanie. I czy moje wojska również by sobie poradziły? No nie wiem. Taki dosyć ryzykowny ruch, zwłaszcza że tutaj te Węgry są. Też teraz mogą być osłabione nieco. No nie wiem, można zapisać grę na wszelki wypadek. A raczej bardzo by się tu przydało. Tak, to była Sycylia. Żeśmy tutaj ten... To chyba będzie gdzieś tutaj. Dobra, zapiszmy. Nie ukrywam, że tam trochę grałem wcześniej, ale sobie wróciłem tutaj. I tak. No nic, możemy im spróbować tutaj wypowiedzieć wojnę. Ale zapisało się czy nie? Dobra, jest zapisane. No to tak.
Prawo przemarszu musimy sobie zdjąć. Okej. No teraz nie mamy jak tu przechodzić, tylko oni, kurde, strasznie tą flotę mają potężną i tutaj no armii jakiejś pokaźnej nie mają, co prawda. Kurde, no strasznie słabo z tym złotym jest, no tak nie ukrywam. Zaraz, kurde, tutaj zbiedniejemy bardzo mocno. Znaczy wypowiedzenie im wojny będzie tutaj opłacalne, czy nie? Tu się zaraz im coś dorobi pewnie. No nie, chyba nie będziemy im tutaj tej wojny wypowiadać na razie. Musimy sobie odłożyć w czasie i to może kimś innym się zająć. No ale masz, już tutaj cofnąłem to przemarsz wojsk. No, bardzo prawdopodobne, okej, to na razie nie będę z tego korzystał, niech oni tam sobie siedzą. Oho, szpiega nam wysłali. Nie wiem, czym to zablokowane było, ale okej. A, tu się zbuntowały chamy. No nie gadaj, co jest z wami? Aż tak? Cienko. To nie druga wojna światowa, że Włosi mają tutaj być słabi. Nie patrz w niebo, kurde. Gdzie oni się wycofają? Abruzja. A tu. Dobra, niech se tam idą do tych i zadymę im robią. Dobra, można zmniejszyć trochę. No, strasznie słabo to wygląda. No, Włosi to podczas tej drugiej światowej to tamten za bardzo się nie popisali, że tak powiem. Dlatego tu nawiązuję. Dobra, akceptuj. Dobra, niesława już tam trochę spadła. To ten. Ale wraz jakbyśmy tu podbili, no to ten by nam tutaj wzrosła, więc może na razie się z tymi podbojami wstrzymamy. Żeby nie ten. Żeby w produkcję coś zainwestować. Dobra, weźmy tutaj. Okej.
Dobra, zgadzamy się. Okej, stabilność się poprawiła. Zaraz znowu nam podskoczy i może zakończymy odcinek. O, Francja chce sojusz. To się zgadzamy. A tu z Kastylią jaką wojnę mają, kurde. Jakieś królewskie mariaże można by tu pozawiązywać. A sojusz? Nie, nie chcą. No to praktycznie ze wszystkimi mamy jakieś królewskie powiązania. Litwa. Okej, zgodzili się. Dania. Mało prawdopodobne. Szkocja. Mamy. Szwecja. Okej, sprawdźmy. Zgodzili się. Okej, Francja nas pewnie prosi o pomoc z Hiszpanią. No dobra, z Moskalami mamy. Wierny sojusznik prosi o pomoc. Okej, Kastylia i Portugalia. Czy chcemy? Okej, ale stabilność nam poleciała. Okej, nakładamy podatek wojenny. I czekamy na rozwój wydarzeń, czy nas tu ktoś zaatakuje, czy nie. U masztu wrócili, kurde. No ja pierdzielę, no co za ten. Banda jakiś kurna gołodupców was tu pokonała. Okej, stabilność. Dobra, trochę zmniejszmy to utrzymanie tak do połowy. Zbyt duży ubytek jest. Tu jest całkiem spora ta armia, tak że tak powiem. Tak nawet trochę zbyt duża bym powiedział. Bo jednak tutaj ten... No nieco tutaj biedniejemy przez utrzymywanie tak dużej armii, więc coś by tu pasowało może rozwiązać. <clears throat> Ewentualnie rzucić gdzieś do walki. Nie, to się nie zgadzamy oczywiście. Tu jakieś decyzje. Okej. Dobra, to na razie nie będę się w to bawił. Niech oni tam się biją.
Okej. Tu się nie włączyli do wojny akurat. Co, już wymiękają? Nie, cały czas od nas żądają. Nie, czy ten tak na krzywy ryj wbijać, na przykład te wyspy im zająć. Może spróbujmy coś tutaj ten zrobić ciekawego. Kurde, nie zmieścimy się, ten trzeba na ten. Trzeba trochę tych wojsk tu ten wyciągnąć. Tak ze trzy oddziały. Dobra. Teraz powinni się tu zmieścić. Okej, zaraz będzie 20 minut odcinka. O kurde, ile was tu jest. Ja cię kręcę, ale ten. Ale mnie tu rozrąbali. Za późno ich tu zauważyłem. To nie ma szans, żeby tutaj wbić. O kurde, jeden oddział nam przepadł. Parę okrętów nam tutaj rozdupczyli. Ale tak znikąd się ten okręt nagle tu pojawił. No te boty już tak mają po prostu. To AI tutaj jakoś wypatruje nas tutaj. Kurde, ale zaraz prędzej zbankrutujemy, niż oni nas dojadą. Tak szczerze. Okej, no wiem, że niesława nam podskakuje, ale ten... Przynajmniej trochę siły ludzkiej nam tu podskoczy. I złota. Z kim? Burgundia. Ale z Burgundią chyba też sojusz mamy. O rany. Czy odmawiamy? Bo nam prestiż poleci wtedy. Wiecie co? Trochę za dużo nas tutaj chcecie. Ale teraz nie chcę sojuszu już. No nie, nie chcemy ten. Ale do status quo wrócą. A zażądaj daniny. Nie przyjmą, kurczę. Nie przyjmą, no to musimy do status quo w takim razie wrócić, bo ta wojna nam tu nic nie da, że tak powiem. Dobra, wracamy, tak.
Was trzeba na ląd normalnie wsadzić. O nic, jeden oddział przepadł. Francja znowu proponuje nam sojusz. I co w związku z tym? Nie, nie zgadzamy się teraz. Dobra, inwestycje jakieś zróbmy. I kończymy już ten odcinek, bo już trwa ponad 20 minut, a nie chcę, żeby trwały te odcinki za długo. Tak myślę, 20 minut to jest najbardziej optymalnie. Zróbmy tak i w produkcję może pójdźmy trochę. Może w handel. Tutaj, o. Tak, Burgundia nas prosi o pomoc. O rany, znowu nam poleci ten. Stabilność. Ale w sumie... Dobra. Zgadzamy się, ale stabilność nam spada. Okej, znowu trzeba podnosić ten utrzymanie, ale może coś zajmiemy tą prowincję. Mam tylko nadzieję, że tutaj nie wpadną. Dobra, a my sobie w tym momencie zakończymy nasz odcinek. Także to by było na tyle w tym odcinku z serii Sycylią. Mam nadzieję, że się podobało. No i widzimy się w kolejnym z kontynuacji tej wojny. Także to tyle na dzisiaj z mojej strony. Trzymajcie się. No i do następnego. Strzała!